Cześć wam, dzisiaj jest Wiz, Wizualnie jest ze mną Nemeczek, Hildegarda.
Hello.
E, a przed nim jest e, ta Liadri miniaturka. <clears throat> Tak, to jest pierwsza z misji tych, których jeszcze w ogóle, w ogóle nie robiłem, o ile dobrze pamiętam, bo nie kojarzę tego. To jest um, Living World Season drugi, The Dragon's Reach Part dwa i pierwsza misja Party Politics, bo to, to, to co ostatnio widzieliście wczoraj, znaczy się, to było ostatnie, co, co robiłem sam. Znaczy, kiedyś, tam, dawno, dawno temu. Dobra, lecimy. Przyszliśmy tutaj pogadać z Kaszmir na, na imprezę.
Let me catch you up on what's happening. Queen Jenna can't attend the summit because someone has accused her of conspiring with Scarlet. The hearing is the same day. Someone's lying, and we have to figure out who. Soon as we know, we can confront that person and get them to recant their statement.
Okej.
We need to talk to everyone, find clues to the truth, and build evidence to defend the Queen.
Tak, z tego co pamiętam, to będzie beznadziejna misja.
Once we discover who among them is the mastermind, we'll take action. But be careful. These people are suspicious and sensitive. Say something too blunt or off-putting, and they clam up. If we're obviously undermining their plans, they'll have us escorted out of the party, and it will all have been for nothing.
Okej. Jako że moja postać jest wysoko urodzona, to ja powinienem tutaj być zaproszony na dzień dobry, więc...
<clears throat> Introducing a hero who needs no introduction, the commander of the pack, and accompanying the lit... Uh, <clears throat> yes, uh, Kasmeer Mead.
Hmm.
<sighs> Keep it together, Kaz. You can get through this. Be confident, like Jory.
Kasmeer, come over here. Don't look so glum. Bonjour, mon Dieu. Hello, dear Kasmeer. Don't worry your little face over what the Herald's papers say. You'll always be noble in my eyes.
Countess Anise, that's direct and kind of you to say. I'm afraid I don't feel particularly noble.
Then we must do something about that. Nobility isn't in the blood, as so many believe. It's in nurture.
Ja myślałem, że w sukience.
Your return to Paris is only a pardon away. If your talent for detecting lies is all you say it is, well, let's just say I'm confident we can convince the Queen your value overrides your father's misfortune.
I only hope to be of some small service, Countess. Oh dear. Okay. Let's start picking apart everything they say. One of these ministers is spreading lies about the Queen.
Don't misunderstand, Countess. I'm certainly grateful to you for purchasing my and putting me to work. I'm just not sure I understand behind dragging me to the swamp.
I teraz musimy połazić i posłuchać chyba tego, co oni tu gadają.
Hmm. A, czy to jest... A, to jest Kanak. Wypuścili go?
Hmm?
Nie, to jest Kanach. Kanak, nie wiem jak to się czyta.
No.
To jest ten, który rzucał bombami i zostawiał miny na nas. Przecież...
No, którego tam goniliśmy niedawno.
Tak, przecież oni go zamknęli. Pomijając, że prawie został zabity wtedy.
He was up ill all last night. I told him not to eat that fourth pie.
To nie to.
But I thought for certain it was Minister Wee who attended court the day Scarlet was there. Are you sure?
E, gadać z tym gościem? Tak.
No dobra, zobaczymy, co tam jest.
E, misyjne klikać, tak? I was expecting to see Minister Wee Wife here today.
Chyba tak, dawaj, zobaczymy. <clears throat> Dobra, teraz nie pamiętam, co tam szło dalej. Dobra, bierz drugie, zobaczymy.
Wyśmiać? O.
Nie, przyznam, że jak to robiłem na początku na ośmiu postaciach, to wtedy leciałem już odruchowo, co gdzie się klika.
Scarlet approached the Queen. No one paid any attention to her. Scarlet was
On ma ten strój, ja chcę ten strój!
He asked me to hair.
Tego się nie da nigdzie dostać. To, co ma ten minister Wee.
Why, I should have slapped him on the
Ten łysy? Tak,
Co, co jeszcze
spot.
który?
raz?
Aha, dobra, widzę, ten, ten siwy.
Ten czerwony. Mhm. Yy, kto tu ma gwiazdkę nad łbem?
They make me so uncomfortable, especially Minister... Excuse me, are you eavesdropping?
No. No, I'm not. Okay, I am. <laughs> Pleasure to meet you, I'm Lady Alicine and my companion here is Lady Brinda. I misyjne, tak?
Dobra, pierwsze.
So the guests other tents here. This. Aha. Misyjne. Um, naciskać z ministrem, tak?
Dobra, drugie dawaj.
Drugie?
Drugie.
Naciskać? No dobra. Spreading rumors about the queen.
No i, i pierwsze chyba to było. Miała być ścieżka na szybko, ale trochę nam to nie.
Of course.
Trochę, trochę nam nie idzie, ale dobrze, że to przeszedłeś, bo jakbyśmy mieli to powtarzać pięć razy, to po prostu...
It was Causticus Ah, excuse me.
Wiadomo.
Am I to intimidate these ministers and aristocrats?
Czy ja mogę ich po prostu wymordować?
Właśnie niestety nie da się.
I see Minister Estelle is political ambitions.
What? Minister Estelle is being pressured by Minister Caudicus.
She's been having a lot of private meetings with Minister Caudicus.
She would never. She's far too ambitious.
Okej, ten tutaj, tak?
Order.
To get more punch, it's so fruity. E, misyjna?
Dobra, za, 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 czy mogę o coś zapytać?
I can take that.
Okej.
Thank you.
I trzy opcje do wyboru.
Coś z ministrem chyba tutaj było.
Pierwsze, drugie, trzecie, tak?
Trzecie. Mhm.
I've never met Minister Estelle. If she's been meeting with Caudicus, she may know something.
Dobra, gadaj Kaszmir. Ten first. Gdzie on jest? Tam jest. Przyznam, że gdyby nie to, że mm, fabuła zlewała do tej pory dworskie intrygi u, ta, dworskie intrygi u ludzi, to byłaby całkiem ciekawa misja.
Shrimp Stop right there.
Bo jesteśmy tak wrzuceni na głęboką wodę trochę.
Mhm.
A to wszystko, co się u ludzi działo, było bardzo fajne, tylko że się skończyło w momencie, w którym skończyła się fabuła u ludzi. I was telling my old friend Caduceus the other day, we really must do something about these bandits.
Glad
They are hazard, I have no reason to believe they are connected to the White Mantle.
I can take that. Thank you.
So good to see you, Minister. You've convinced me. It looks like Minister Estelle is the one spreading this horrible rumor. Let's keep at it. If we're going to confront her, we'll need serious evidence to back us up.
O kurka.
I know.
No biegamy.
Więcej tego?
I heard you say she must have.
Zaczynamy stąd, tak? Czy...
W sumie mogliśmy z drugiej strony lecieć, bo tu będzie pewnie końcówka i coś.
Hmm, nic się nie dzieje. Z kim ja tu mam pogadać?
Is lying a prerequisite for being a
Nie, trzeba poczekać aż...
Się wczyta ten. Dobra, serwant, sługa. Dawaj, serwatko, o kurka.
Teraz...
People who run a city or a kingdom can get along with each other. Now one of the ministers is spreading lies about the queen. Um,
Kurczę, teraz...
zapłacić mu? <laughs> Sługa.
Nie, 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 nie.
No nie, to, to by było poniżej naszej godności.
Czekaj, zobacz drugie, ale nie jestem pewien. Znaczy nic się nie stanie, jak będzie źle, ale...
I can take that.
Pierwsze.
Okej.
Thank goodness you can help us prove the Queen's innocence. Nicely done. I could outrun a centaur.
To jeszcze trzeba spróbować raz.
O, to pani.
Aha, podatko.
Lady Clary.
Oh my.
Hello, we are just discussing how horrible it is that Queen betrayed us all. Eee,
No, ba, bad, bad rumor.
bad rumor. Is it? No, it's not. I saw her in the summer this nightfall. She wore a black woolen cloak.
Hmm.
I tutaj drugie będzie.
Drugie albo trzecie. Drugie mówisz lepiej?
Dawaj drugie. Znaczy mówię, jak, jak źle klikniemy, nic się nie stanie, bo tutaj póki ten pasek na dole z podejrzeniem nie dojdzie do końca, to nas nie wywali z misji. Nie będziemy musieli rozpoczynać od początku.
Okej, który pasek na, na dole? Aha, tutaj z tym...
Mhm.
Queen won't hold a private meeting with just anyone, much less a survivor with no insist.
You must My Minister Son we heard from a doorman that the Queen.
This woman is
Oh, I've said too much.
<laughs> Ale pocieszni są. O, powiedziałam za dużo.
Oh, I do hope you're a joke.
Gdzie jest gwiazdka? Nie widzę jej.
Order.
Tutaj na górze.
A tutaj.
Responsibility isn't easy.
Is that
<laughs> Ty to jesteś ty, tak?
It's as if the lantern herself has taken just a hint of dill.
That may be complicated, it's more that she will. Misyjne, nie?
No, pierwsze.
Oh, I know you, those lies are steadily spreading. Can you imagine all barefoot queens scourging through the streets at night in disguise? It's laughable.
I pierwsze ze skarbem.
The throne room, yes, but not in the streets. Acha, emissary visited the queen that night. Well, the emissary since left. The guard who was present will testify. Good to know, thanks.
Minister hardly ever lets the queen out of her sight. She and the guard will corroborate the queen's alibi.
Ja wiem, że Kantanis nigdy nie spuszcza królowej z oczu i jest to przerażające, bo nie wiem, kto rządzi w tym państwie, ale dobra. Gadamy z Kaszmir.
Looks like we've got everything we need. Time to expose Minister Estelle for the liar she is.
Wracamy z powrotem tam do bossa.
Gentlemen, please leave. I see you've been busy socializing with the ladies.
Yep.
What?
No, dajesz pani, gadasz.
Skip the small talk.
Okay.
Eee, misyjny.
Teraz jest tell me more, tell me more.
Do you think? So, can you repeat that?
Tell me more.
Tell me more dalej, tak?
Tell me more.
I to pierwsze.
Szai. Ha.
Nie wywaliło nas, znaczy.
Hmm. So perhaps I misspoke. Apologies. I shall revise my statement.
Hmm, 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 hmm.
Care for an hors d'oeuvre?
Pierwsze, tak? Znowu muszę z nią gadać, czy...
Mhm.
Tell me more, tell me more. Coś zrąbaliśmy.
More.
A nie, to jest kolejne.
Tak, czekaj, czekaj.
I can take that, A P.
Minister jest...
Minister teraz będzie.
Okej.
Dalej tell me more. I pierwsze, jeśli się nie mylę.
I heard the Queen was escorted out for her safety. I spoke with Arton. That means nothing.
Don't If you must know, I'll tell you what really happened.
Kolejne gadanie.
Skip the small talk.
No.
Przegadana misja. I to gorsza niż poprzednie, bo nie da się klikać, tylko trzeba wybierać.
Tell me more.
Tell me more.
Tell me more, tell me more. Minister, chyba, chyba.
To okej.
Tell me more. Tell me more. Tell me more. I czekaj, minister tutaj nie.
Okay. Drugie, tak?
Albo pierwsze. Kurczę. Teraz nie pamiętam.
Pierwsze czy drugie?
Dobra, zobacz ministra.
Z ministrem.
Mhm.
Czekaj, podbijam napięcie.
Czas, czas, czas się kończy.
Wiem.
A. Okej, coś pokręciliśmy chyba. To dawaj, tell me more. Tell me more. I jeszcze raz. I weź pierwsze w takim razie.
Care for an hors d'oeuvre?
Następnym razem trzeba to będzie spisać na kartce.
No.
Pójdziesz znacznie szybciej.
This way. I can take that.
Ah.
I musimy pogadać z Anise. Tu, tu, tu.
Stop.
In absence of your orders, I've been occupying myself by planning the extermination of this entire gang.
Don't approach her. I am elsewhere, planning a mission
Aha, tu gdzieś dalej mam iść, czy?
I thought maybe some
No.
No jeszcze będziemy się bić przecież.
Or perhaps I'll pick them off one by one with my blade.
Tak? Będzie coś?
No.
Hide their bodies in the Would that reflect
Nie, nie, już będziemy się klepać w tej misji wreszcie?
No, będzie walka.
in your office?
Tak? Chyba dobrze
I imagine
Sukces!
pamiętam, że to
I can hero to the Krytan people, and still no reaction. I wonder, Countess, are you even here at all with me?
Okej, chodź tutaj. A, czekaj, pogadałem, nie ma już gwiazdki, nie ma. Dobra, to idziemy tutaj. Dało. To gdzieś tu schowała, jeśli dobrze kojarzę.
O, jest tutaj.
My apologies for the reception, but I must go to unconventional lengths to protect Kryta.
No właśnie.
Countess, Minister Estelle is claiming that you were there at a secret meeting. She's implicating you.
Nonsense. I was at no such meeting. I did, however, receive a mysterious message signed only with the initial P. The note said that Estelle was an abandoned gambling problem. When she was supposedly buying her queen, reminding her of this will be enough to make her drop her lie. Faster than Farron's dignity.
O, czemu oni muszą zawsze jechać po Farenie?
It's taken me a while, Countess, but I finally realized my part in the Minister. If you can hear me through your illusion, don't worry. I will continue to draw the attention.
Ej, albo i może nie będziemy się z nikim bić? Wydawało mi się, że jak ona się tam schowała, to ktoś nas zaatakuje.
A, smuteczek. Ale fajnie wykorzystali Kanacha w tym momencie do odwracania uwagi.
I hope you're not planning another interrogation. This is a party, if you haven't noticed.
Nope, it is not.
Replenishing. I'll have you know I'm very well connected, and I...
Your connections can't help with this. We know what you've been up to.
What, what do you mean?
We know you came to witness the supposed meeting with Estelle. We hear you were busy meeting with some lobbyist that day.
Lobbyist? What are you talking about?
So much for subtlety. You were busy Going to see nothing
Keep your voice down. That's a baseless accusation.
Is that so, Minister Estelle? Perhaps you and I should speak privately and sort this little mess out. Please follow my guards. I'll be with you shortly.
O kurczę.
Goddess Anise, thank you for inviting us to your party. It's been an entertaining and productive evening.
No one is more delighted by your presence than I. With all that socializing and skullduggery, you must be craving the longest of naps. Now that this messy affair is out of the way, I feel fairly certain Queen Jennah will attend your summit. I think Minister Estelle will soon see the value in cooperating with me, rather than rotting in prison for treason. I may have use for her. On a separate note, I do hope you will stay and join the Queen's entourage, Kasmeer.
You mean travel with the Queen to the summit?
Order?
I'd be honored.
Yes, I think that's the right play. You will, of course, have time to relay the full details of your father's story at that time.
Oh, I, I don't think the Queen would be interested.
I could take that as a Nonsense. Now go, say pretty things to my guests and enjoy yourselves for the rest of the evening.
Fajny, fajny akcent ma, fajne ma to s, s, ta, ta Enej Staruda, nie? Czy ty nie słyszysz głosów?
Co, coś tam ostatnio sobie włączyłem, ale i tak za, za dużo nie słyszę.
Ja rozumiem, dlaczego nie robię wielu takich misji. To jest tak przytłaczająco nudne w pewnym momencie.
Ale w końcu gra fabularna, nie? Więc gadania musi być dużo.
Tak. Znaczy nie, nie, jest... Jestem zadowolony, że takie coś zrobili. Problem jest, że to jest rzucone tak nagle, bo ja jako człowiek, i to wysoko urodzony, w moja postać, powinienem siedzieć w tym klimacie i powinienem ze wszystkim być na stopie.
You are Countess.
Hej, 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 nie, widzimy się znowu.
I play my part in your
Jestem z wami strasznie znudzony, a tutaj przychodzę jak taki obcy, nie?
<laughs> There, there, Blossom. You did very well as the sworn I'm sure everyone was far too intimidated by your glowering gaze to notice it was an illusion standing beside you the whole time.
Jestem rozpoznawalny tylko jako komander paktu. Co tam dostałem? Chaos Orba. Okej.
Cha- Chaos Orba?
Yes, I thought escape that attack.
Dostałem takie coś. No jeszcze jakieś tam bzdury totalne, ale to z tego tam powyskacz-, powyskakują hajsy, ale co to jest Chaos Orb?
Aha, tak, jak dwa razy klikniesz, coś ci tam chyba zaznaczy na mapce i będziesz musiał iść, to nasycić tego orba czy coś takiego i to będzie bodajże, jeśli dobrze pamiętam, jeden z tych takich roślinnych plecaków do, do, do zrobienia.
A,
To jest jedna, jedna z tych części potrzebnych.
ja mam całe pół plecaka zapchane tymi różnymi dziwnymi rzeczami.
Tam są trzy, trzy albo cztery takie, takie kawałki dziwne.
Gonią i ten.
Trzeba będzie gdzieś biegać po mapie.
Dobra. To wygląda na to, że to jest koniec tej misji, tak?
Mhm, czyli jednak nic nie biliśmy.
<laughs> Moment. Ja wam dziękuję za uwagę i hej!
Ugh. Słuchawki mi...
Ej, pierwsza misja, czterdzieści minut.
Tyle to robiliśmy?
No. No dobra, może trzydzieści pięć, ale to i tak dużo.
Litości. Dobra, wy wyłączę nagrywanie, żeby iść popłakać do kąta.
Pewnie gadania.